My tego nie robimy za pieniądze.
Ale mi się nie chciało, dopóki nie przyjechałeś, powiem ci, dopóki nie zadzwoniłeś 20 minut przed nagrywkami, że już się zbliżasz, to mi się nie chciało, stary. Ja nie, znaczy, że nie chciało mi się, bo byłem nie do końca, nie potrafiłem znaleźć inspiracji, tematu, nie wiedziałem, o czym będziemy mówić, nie do końca to miałem ułożone i mi się nie chciało, nie? Mówię, wiesz, spóźniam się.
Oddaj to Duchowi Świętemu, stary.
Broniar jest, mam światła, ale jestem spóźniony. Mówię, nie, może nie przyjedzie, może nie przyjedzie. Miałem takie myśli, serio. Ale jak się ucieszyłem, jak już zadzwoniłeś, jak już cię zobaczyłem, mówię, dawaj go tutaj, nie, jak dobrze cię widzieć, Darku, no.
Głuptasek nasz. No, nie zbaczaj z tematu, bo walimy naprawdę grube rzeczy.
To się wytnie, żeby były ważne, grube rzeczy.
O tej tożsamości, o której już mówiłem, biznesowej tożsamości, jak to mnie zmieniło, ale o tej tożsamości, że ty masz świadomość, że Bóg widzi w tobie Chrystusa.
Masz pokój z nim.
Wiesz, to jest niesamowite. Jak ktoś może powiedzieć, ale jak? No jak? Po prostu, wiesz, Bóg sobie upodobał ciebie, żeby w tobie zamieszkać. Jezus upodobał sobie, żeby w tobie zamieszkać poprzez swojego ducha. I to jest niesamowite, że On w tobie jest. I dzisiaj Ojciec, czyli Bóg patrzy na ciebie i nawet jeżeli coś spieprzyłeś, rozumiesz, On już nie widzi tego grzechu. Bo za ten grzech został, wiesz, rachunek wystawiony i został zapłacony. Jezus za to zapłacił. A On teraz widzi tylko, wiesz, to, że jesteś święty. I mimo to, że twoja cielesność, twoja zewnętrzna pokrywa, ten nieprzemieniony jeszcze umysł, robi niektóre głupie rzeczy. I to jest właśnie najważniejsze. I Biblia o tym cały czas mówi. Paweł pisze prawie w każdym liście o tym, jak mamy pracować nad przemianą swojego myślenia, jak mamy się karmić właśnie, wiesz, prawdą, która jest w Słowie Bożym, a nie tym, co oferuje nam dzisiaj świat.
Zmieniać głowę.
Nie? Dlatego ja się nie karmię, dlatego ja się dzisiaj nie karmię w ogóle wiadomościami od wielu, wielu lat, bo wiadomości na mnie nie mają żadnego wpływu, wiesz?
Usprawiedliwia kłamstwo. No. Mhm.
To, co się wydarzy na świecie, nie ma żadnego wpływu na to, kim ja dzisiaj jestem. I co ja będę jutro robił, co ja robię w ogóle. Nie ma w ogóle żadnego wpływu, naprawdę. Stary, jakie to jest uwalniające, ja się w ogóle nie boję niczego. Wiesz dlaczego? Bo nie wiem, że coś czyha.
<laughs> No.
<laughs> No, rozumiesz, jak czegoś nie wiesz, to się nie boisz, no. Jak nie wiesz, że za tobą, wiesz, idzie wąż, czyha gdzieś tam, wiesz, idziesz sobie przez dżunglę i to idziesz, no i się nie boisz, nie?
To spoko, nie?
A ten, kto zauważył, to no sra po gaciach, no, co tu dużo mówić. I to jest niesamowite i dlatego nie karmię się <laughs> Syfem tego świata, karmię się tym, co daje mi dzisiaj życie. To nie znaczy, że jestem odstrzelony od rzeczywistości. Ja jestem przedsiębiorcą, wiesz, ja żyję w tym świecie, ja funkcjonuję, ja rozmawiam z ludźmi z tego świata, do was to nagrywamy, rozumiesz, ja wykładam na Asbiro dla przedsiębiorców, ja spotykam się z tymi ludźmi, nie, bo mnie rozpraszasz. Spotykam się z tymi ludźmi, piję z nimi wieczorem piwko, rozmawiamy o wielu fajnych rzeczach, nieraz o przedsiębiorczości, nieraz o duchowości.
O polityce.
Nie. O polityce nie.
Ucinasz?
Nie, no nie, to za nudne.
Też nie lubię, no.
To za nudne. I wiesz, i to jest fajne. I rozumiesz. I to nie jest tak, że ja jestem całkowicie odstrzelony, nie? My mamy wychodzić do tego świata jako nowonarodzeni. My mamy, wiesz, dzielić się, dlatego my też to robimy właśnie przez te nagrywania. Mamy się tym wszystkim dzielić, ale nasz fundament naszej tożsamości już nie ma być budowany na tym, co jest na świecie, tylko na tym, co jest w górze, na tym, co jest, wiesz, w Słowie Bożym.
Amen.
I to jest ta różnica, że to my niesiemy wpływ na świat poprzez to, kim jesteśmy, jaką mamy tożsamość, a nie świat niesie wpływ na nas. I to jest ta różnica. Ale nie ma żadnej innej różnicy. My jesteśmy tymi samymi ludźmi, tymi samymi, wiesz, w tych samych ciałach, którzy funkcjonują tak samo, ale mamy nowego, odrodzonego ducha, który w tej chwili już, wiesz, to on jest tą nadrzędną częścią naszej osobowości, naszej osoby w ogóle, nie? Nas, naszego jestestwa w ogóle. I to jest niesamowite. To mnie jara, że ja dzisiaj z jednej strony jestem tym starym Darkiem, ale tak jak powiedziałem, jestem nowym stworzeniem, nowym, zrodzonym z Bożego Ducha, dlatego że to ten duch dzisiaj ma wpływ na moje życie i na życie ludzi, z którymi się spotykam.
A teraz mi się przypomniało. Słyszałeś o teorii dłoni? Że tak, nagrywaliśmy coś podobie. Tam z kim przystajesz, takim się stajesz też do obejrzenia.
Tak.
Bo to a propos wpływania, bo też zgadzam się z tobą, bo jeżeli ty gdzieś nie wpłyniesz albo nie odbijesz piłeczki, no to ten świat ci wejdzie, to ci wejdzie, wiesz, wchodzisz na TikToka, w ogóle dla mnie, wchodzisz na TikToka i same dupeczki ci wyskakują, stary. Ja mówię, jak w ogóle ludzie, byłem, jak pierwszy raz zainstalowałem z racji pracy tą aplikację, no to ja byłem w szoku, jak to jest, wiesz, tam seksem w ogóle przepełnione, nie? Wchodzę na YouTube'a, no to jakieś tam treści. Wchodzę w wiadomości, no to mnie wpływają, zginiesz, umrzesz.
Ale mam dla ciebie dobrą wiadomość w kontekście TikToka, tylko ci wrzucę.
No. No.
Nasz przyjaciel Mateusz Mrozowski gada na TikToku o Bogu i ma stary milion, setki tysięcy, chyba jeden filmik nawet ma milion wyświetleń.
Gada. Setki tysięcy.
Rozumiesz?
Tak, tak.
To znaczy, że jest tam, wiesz, jest ktoś, kto chce tego oglądać, tego słuchać.
Że jest tam ten content.
Że naprawdę ludzie dzisiaj...
I to jest niesienie wpływu, bo on dociera tam, wchodzi.
Oczywiście, że tak. On tam dociera, tam jest...
Pewnie my też dlatego na YouTube'a nagrywamy te rzeczy, może nie mamy takich zasięgów, ale gdzieś tam, jak mówisz tutaj o mrozie, no tak jest, nie? Ale algorytm jest tak stworzony jednak i teraz wracając, próbuję swoją myśl skoncentrować, streścić i do końca doprowadzić, że Wiesz, że i znajomi jeszcze do tego wszystkiego wokół ciebie, rodzina i ci jakiś wpływ dają, jakiś światopogląd, czy religijny, polityczny i wiesz, i z kim przystajesz, takim się stajesz.
Oczywiście.
I a propos tego, że wiesz, wymień sobie tych pięciu,
Którzy mają na ciebie wpływ największy, nie?
albo ty na nich jakiś wpłyniesz, albo oni na ciebie.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, to jest naturalne.
To jak to widzisz w ogóle w kontekście duchowym? Też mimo nowego ducha, wiesz, to, że mogą ci zabrać to, mogą ci to zabrać?
Oczywiście widzę to tak samo. Widzę to tak samo. Jeżeli o coś nie dbasz i czegoś nie pielęgnujesz, jeżeli czymś się nie karmisz, no to uleci w pewnym momencie, nie? Więc jeżeli ja nie będę się codziennie karmił Słowem Bożym, chociaż jednym rozdziałem, dwoma rozdziałami, rozumiesz, ale gdzieś tam wchodził w tą Bożą obecność, no to w pewnym momencie, ja nie mówię, że wyparuję całkowicie, ale wiesz, przykryjesz to znowu gruzem jakiejś codzienności, nie? I ten Duch Święty, który żyje w tobie, nie będzie mógł przez ciebie działać, nie? Wiesz, Duch Święty, no tak, Duch Święty jest dżentelmenem, on do ciebie do niczego nie będzie zmuszał, nie?
To przygasisz go?
On chce przez ciebie działać, tak? To jest w ogóle to jest niesamowite, że właśnie Bóg tak to stworzył, że On chce działać przez swój Kościół, czyli przez swoich ludzi. I to jest, wiesz, Bóg mógłby dzisiaj skończyć ten świat, nie? Mógłby go rozpocząć na nowo, w całkowicie innej konfiguracji, mógłby dać nowe rozdanie. Ale wiesz, Bóg jest konsekwentny, podjął pewną decyzję i On nie chce nowego rozdania, bo On zaplanował to rozdanie w taki sposób, w jaki, wiesz, i nie ma zamiaru przerywać w połowie rozgrywki.
No właśnie, jeszcze się plan się nie skończył, no.
I zaplanował to rozdanie, że wiesz, to my mamy nieść wpływ, to my mamy pokazywać, w ogóle objawiać Boga na ziemi, nie? To my to mamy robić, nie? Przez nasze ręce mogą dziać się cuda, przez nasze słowa, wiesz, bo nasze słowa mogą dotykać ludzi, którzy będą naprawdę dotykani i będą szlochać się, nawracać i tak dalej. Ale to Duch Święty robi przez nas, nie? I to jest fajne, my mamy misję tutaj. Bóg, wiesz, Jezus jasno mówi, idźcie na cały świat, głoście Ewangelię całemu światu, nie? I mamy też obietnicę, że Chrystus tutaj wróci ponownie. Już nie jako wiesz, gość do zabicia, tylko, czyli Biblia o tym mówi jako baranek, który, wiesz, złożony na ofiarę, wróci tutaj jako, wiesz, wojownik, jako król królów, nie? I będzie sądził tą ziemię. I czy ty w to wierzysz, czy nie, on tu wróci i będzie sądził tą ziemię. Jeżeli mu nie oddasz swojego życia, to masz po prostu przekichane, no i nie zazdroszczę ci, drogi słuchaczu. Więc zastanów się nad tym, bo to też może być motywator na początku, strach, a później zrozumienie, jak bardzo, że nie ma strachu i jak bardzo on ciebie kocha.
Że nie ma strachu.
Więc tak to mniej więcej wygląda z mojej perspektywy. Bo zgubiłem wątek, gdzie my jesteśmy.
Teoria dłoni gadaliśmy o wpływie ludzi.
O teorii dłoni i o wpływie, tak.
Tak.
I jak się karmimy, wiesz, na co dzień Biblią, jak spędzamy czas ze swoim kościołem, czyli ze swoimi współbraćmi, którzy też są nawróceni, to my wzrastamy. No jeżeli my się odcinamy i teraz gdybym ja miał codziennie, nie wiem, spotykać się tylko i wyłącznie z ludźmi, którzy nie wierzą i oni mieliby mieć na mnie wpływ. Mój mentor biznesowy, który by był niewierzący i by mnie zaczął uczyć. Wiesz, no albo ja go zaczynam, bo mentorstwo polega na tym, że ty się tak naprawdę powinieneś, żeby czerpać tego cokolwiek, to powinieneś poddać się mentorowi. Więc zaakceptować to, co on do ciebie mówi i przyjmować. No to wiesz, w momencie, kiedy mentor nienawrócony mówiłby do mnie językiem tego świata, to byłoby w wielu rzeczach sprzeczne z Biblią i ja bym się na to nie zgadzał. Teraz to by było, wiesz, albo nie zgadzam się ze słowem i mówię, dobra, mów do mnie i biorę ciebie, albo przestaję się z tobą zgadzać i nie może być moim mentorem. I tak to trochę działa. No wiesz, przechodzimy, jesteśmy w tym chrześcijaństwie trochę, mamy cudownych nowych braci, którzy się nawracają, przechodzimy różne procesy z nimi i oni przechodzą pewne procesy i wiesz, i często tak się zdarza, nie? Że szukamy rozwiązania, szukamy przyczyny, dlaczego ty nie możesz sobie z tym poradzić, z tamtym i siamtym, dlaczego ty jeszcze w tym tkwisz, dlaczego jeszcze nie wyszedłeś z tego systemu, z tej pracy, wiesz, pracy. Nie chcę wchodzić w szczegóły, nie? Ale nieraz to jest praca, która na przykład nie przynosi ci dochodu, a myślisz, że ona jest super, bo liczysz dalej, że ta praca przyniesie ci dochód, ale nie przynosi ci dochodu. Często się tak zdarza. Mówisz na przykład o MLM-ie, w którym kiedyś byłeś. I tak on działa, że nieraz on przynosi, a nieraz nie przynosi.
No, byłem. Ty.
A ty w tym tkwisz, bo jesteś napompowany, że bo ci ludzie, którzy są wokół ciebie, ci mówią stary, stary, jeszcze chwila, tu to zacznie, wiesz, przynosić owoc. To nie przynosi owoc. To cię demotywuje i tak dalej.
Trochę, no.
I wiesz, i kto wpływa na to, że ty w tym tkwisz? Ci ludzie wkoło, którzy ci to, wiesz, wciskają w głowę.
No ci ludzie wokół mnie. No, ale byłem. I moja żona nie była w stanie mi wytłumaczyć. Ja wiesz, byłem zaślepiony, bo byłem wokół, wiesz, osób, które cały czas, cały czas, cały czas, cały czas.
Dokładnie. I mimo to, że twoja żona jest twoim najbliższym przyjacielem, to te osoby miały przewagę, bo było ich więcej i z tych 5 osób najbliższych powiedzmy 4 plus żona, nie?
Jeszcze moje ego, wiesz, i to, że widziałem te jachty, jakieś tam złote BM-y, znaczy BM-y akurat nie lubię, ale jakieś, wiesz, fury i wiesz, i tak dalej. Mówię, wiesz, no to szedłeś za tym, goniłeś króliczka, który tak naprawdę <laughs> nie istniał.
No właśnie. Kicu kic. <laughs>
Ale... Nie, dobra, Nie wchodzę w to, że może byłem w największej piramidzie finansowej na świecie, ale to jakby inna kwestia. I jak to...
No, co z tego?
No nie, już nic właśnie, nic z tego.
Co z tego?
Cieszę się, że nikogo nie oszukałem. W sensie, że nie, no. Może było blisko, żeby zrobić komuś krzywdę, nieświadomie, ale dzięki Bogu jakoś te tematy się po prostu tak byłem pokierowany. Ja się cieszę w ogóle. Słuchajcie, nie wiem, jak to w ogóle jeszcze myślę nad tym, ale że pewne rzeczy mi nie wychodziły na przykład i nie wiem, czy ja w ogóle tak mogę powiedzieć, być może to wytniemy, ale mam taką rozkminę, że gdybym na przykład nie wciągał tyle na przykład, czy nie był pod wpływem jakichś tam używek, to że ja bym robił ten biznes, rozumiesz? I osiągałbym kolejne stopnie i wtedy byłby problem, bo bym miał, wiesz, 10 razy więcej ludzi pod sobą, 10 razy więcej problemów, 10 razy, wiesz, zarabiałbym hajs, woziłbym się i w ogóle, ale wiesz, zrobiłbym po stokroć więcej krzywdy na przykład, gdybym ja sam nie był, wiesz,
Wtedy tego pewnie nie rozumiałeś, że komuś robisz krzywdę. Po prostu.
no nie rozumiałem, no.
Więc robiłbyś to nieświadomie. No ale Bogu dzięki zrozumiałeś, zostałeś, wiesz, otrzeźwiony
No byłem zaczarowany, no. Dziwny to był prysznic, ale tak.
i jesteś tu, gdzie jesteś. No. I to jest super. I chcemy właśnie takimi przemianami też inspirować innych, bo właśnie powiedziałeś bardzo ważną rzecz. Prawie zrobiłbym krzywdę. Nie? Więc często w kontekście tego, co ja mówiłem też w kontekście uczciwości, nie? Że tu płacę podatki i tak dalej, wiesz, nie płacąc podatku robię krzywdę systemowi, który w sumie nie jest zdrowy, więc można mu robić krzywdę, bo wszyscy mają to w nosie i ja to absolutnie rozumiem, bo ja też za bardzo nie lubię tego systemu, ale w nim funkcjonujemy po prostu. Ale chodzi o to, że tu raz robisz przez takie działania, robisz krzywdę systemowi, ale raz robisz krzywdę już człowiekowi drugiemu, nie? Ty byłeś na przykład w tym miejscu, kiedy poprzez twoje działania biznesowe robiłbyś krzywdę już konkretnym ludziom. I to już jest problem, no, wiesz, bo nieważne, czy ludzie wierzą w Boga, czy nie wierzą, większość normalnych ludzi nie chce krzywdzić drugiego człowieka. Po prostu nie chce. Jeżeli to robi, to robi to może nieświadomie, może właśnie oszukuje sam siebie, że to nie jest krzywdzenie. Ja też jak dawałem łapówki, uważałem, że to nie są łapówki. Ja mojej żonie 10 lat tłumaczyłem, że to, co ja robię, to nie są łapówki. A moja żona mówi, no ale moim zdaniem to są łapówki. Kochanie, nie, zobacz, wszystko legalnie, faktura tu, ten, to są po prostu ustalony procent od sprzedaży, takie retro. To, no wiesz, no retro, tylko dlaczego nie ma na to umowy i idzie to w kopercie? Dlaczego to nie idzie przelewem na konto? No właśnie, dlatego, nie? Ale ja dopiero mi łuski spadły z oczu, jak poznałem Jezusa. I też moja żona nie potrafiła mi tego wytłumaczyć. Mimo to, że była tym dobrym duszkiem już, który mi mówił, że nie do końca ona się z tym zgadza. Chociaż to akceptowała.
Nie? Więc chodzi o to, że zastanów się, czy nie robisz komuś krzywdy. Nie? Przez twoje działania, które według ciebie sam sobie przed sobą wybielasz, ale ta drobna nieuczciwość może właśnie kogoś krzywdzić. No ale co mnie to obchodzi? No nic, teraz zastanów się, czy chciałbyś, żeby to ktoś ciebie tak krzywdził, nie? I go to nic nie obchodziło. Zawsze ja staram się złapać drugą perspektywę, nie? Jak ktoś się poczuje w tym miejscu. W ogóle, odkąd się nawróciłem, staram się zawsze, też jako przedsiębiorca, nie?
Mhm.
Wejść w miejsce na przykład pracownika i zobaczyć, jak on odbiera pewne rzeczy, jak on widzi pewną sytuację.
No właśnie, wracając teraz do biznesu, tak zatoczyłeś koło a propos komunikacji i fajnie to powiedziałeś, wejścia w pracownika jakby, nie wiem, jego perspektywę próbujesz teraz poznać, czy to gdzieś Bóg ci dał? Dobrze rozumiem? Że...
Nie, to jest praca. Bóg mi otworzył oczy.
Okej. Ale ty chciałeś wyjść z tego jakby, sam dojść do tego, chciałeś tego, wykonałeś pewną pracę, zmusiłeś się, żeby to zrobić, tak?
Tak. Tak. Tak.
Dobrze rozumiem.
Tak.
Jak to wyglądało w ogóle, że nie wiem, zacząłeś sobie ćwiczyć z pracownikami tutaj, dogadywać na siłę, czy...
Po prostu zacząłem być ich ciekawy.
Mhm. Zadawałeś pytania.
Wiesz, to było kilka lat temu.
Okej.
To nie jest tak, że ja dzisiaj też mam czas. Ja jestem w innej roli już dzisiaj. Jestem dzisiaj już osobą, która nie jest dyrektorem operacyjnym, bo mam dyrektora operacyjnego. Jestem osobą, która już, wiesz, tylko zawiaduje tym całym statkiem, ale operacyjnie nie jestem zaangażowany już w każdy proces. Więc też rzadziej bywam w firmie, może właśnie dlatego, że muszę wyjechać, muszę teraz, akurat teraz jest inwestycja, więc zajmuję się rozbudową i tak dalej. Więc nie jestem w stanie dzisiaj mieć z każdym pracownikiem, szczególnie jak skalujesz biznes, nie? I miałeś 30 pracowników, 40, 50 i może się okazać, że teraz 80. Nie jesteś w stanie mieć relacji z każdym. Po prostu to jest fizycznie niemożliwe. Nawet Jezus bliską relację miał z 12.
A z trzema tak szczególnie.
Aż z trzema tak szczególnie, nie? Czyli nie wybrał sobie 200 uczniów, tylko 12. Więc to też o czymś świadczy, że nie jesteś w stanie mieć takiego maksymalnego wpływu na więcej osób niż 12. To dzisiaj w wielu biznesach, korporacjach są na to badania konkretne, że zespoły nie powinny być zarządzane, nie powinny być większe niż 12-osobowe. A to wszystko jest w Biblii, więc
Zespół piłki nożnej.
i tak dalej, i tak dalej.
Basket. No.
I wracając do tematu z moimi pracownikami, to był moment, kiedy nie miałem tak dużo pracowników i byłem w innym miejscu. Byłem jeszcze pracownikiem takim operacyjnym, czyli szefem. Szefem, do którego każdy przychodzi ze wszystkim. Nie? Cokolwiek się stało na kuchni, tam prąd zgasł, komuś rondelek się zepsuł, cokolwiek. Przychodził, wszyscy szli do szefa.
Wszyscy do Darka, wszyscy do Darka.
Szefie to, szefie tamto, szefie tamto. I w tamtym przyszedł taki moment, kiedy podjąłem znowu decyzję, konsekwentną decyzję, że ja chcę coś zmienić. Chcę, żeby u mnie pracownicy byli wartościowi, żeby właśnie jak ich zatrudniam też uczciwie, ci, którym się to nie podobało, już odeszli. Chcę, żeby oni też rozumieli, że nie przychodzą tu tylko odwalić robotę, coś ugotować, szamę, wrzucić do pudła i wyjść, tylko żeby zrozumieli, że ta firma chce dawać wartość klientom, że to jest jakaś misja, firma ma konkretne wartości, którymi chce żyć i chce, żeby ludzie o tym wiedzieli. Więc zrobiłem tam zebranie, prosiłem expose, zaprezentowałem te wartości i tak dalej. Więc taką grubą, wiesz, linią odciąłem starą rukolę, powiedziałem, że teraz idziemy w nową taką fazę, nowej rukoli, która będzie całkowicie już innym przedsiębiorstwem niż była dotychczas. Ale zanim to nastąpiło, po prostu zacząłem rozmawiać z moimi pracownikami. Jak zauważyłeś, dużo gadam.
Dużo gadasz.
Jak wejdę na flow i coś mi się, jest coś, co mnie kręci i coś, w czym czuję się dobrze, to gadam.
Gadasz. Mhm.
No właśnie, tak było też z pracownikami. Czyli pracownik powiedział zdanie, a ja dopowiedziałem 48 do tego zdania.
Mówię, kurde, znowu mi gada. Co ten chce ode mnie?
I wiesz, i chodziło o to, że moje ego,
Mieli cię dość?
nie wiem, nie pytałem, ale domyślam się, są niektórzy tak, niektórzy nie, trudno powiedzieć, ale byłem generalnie cholerykiem wybuchowym i dość dyrektywnym w firmie, więc
Nie czułeś? No ktoś tam niektórzy? A to po nawróceniu jeszcze krzyczałeś trochę? Miałeś takie wybuchy? To też była praca?
była praca.
Mhm. Okej.
To znaczy, to już nie były takie wybuchy, pewna rzecz odeszła, ale na przykład w kontekście przeklinania ja kląłem jak szewc, nie? To już też o tym rozmawialiśmy, że byłem taki buraczek przedsiębiorca. Totalnie bluzgałem co drugie na K. I to od razu po nowonarodzeniu mi zaczęło tak dźwięczeć w uszach, że każde, wiesz, przekleństwo mi, mówię, nie, nie chcę, przeszkadzało mi.
Przeszkadzało, no. No.
Ja tego nie chcę, panie, nie chcę. To był jakiś proces 2-3 miesięczny, kiedy to ode mnie odpadało, nie? Coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. Ja po prostu bardzo mocno nad tym się skupiałem i nie chciałem już tego, nie? To już nie było moją tożsamością. To jest to, o czym właśnie mówię w tej tożsamości. Ja już
Rozumiem, no. Mhm.
czułem, że to nie należy do mnie, to nie jest moje, że tego nie chcę. I to nie jest tak, że ja nagle przeczytałem 10 przykazań Bożych i 11 przykazanie, nie przeklinaj. Nie było tak. Rozumiesz, ja nie znałem, ja w ogóle, wiesz, Nowy Testament, Słowo Boże, Jezus mówi, Nie ma już przykazań. Prawo zostało zniesione, wiesz. Ja wypełniłem prawo. Nie ma już prawa, nie ma już żadnych przykazań. Stary, nic już nie musisz. Nic. Tylko chodzi o to, że zaczynasz pragnąć coś. Ty czujesz, że stałeś się kimś innym i że to już do ciebie nie należy. Ty już nie chcesz kłamać, już nie chcesz przeklinać, już nie chcesz się drzeć. I nawet jeżeli ci się to wymsknie, bo wiesz, nadal jesteśmy cieleśni, no to ty się nie czujesz z tym dobrze, bo wiesz, że to nie należy do ciebie.
I pracujesz.
To jest... I chcesz to zmienić. I chcesz, wiesz, nad tym pracować.
Ale nie sam, jak już mówiłeś. To jest łatwiejsze.
Oczywiście. To jest łatwiejsze. Poddaję to Duchowi Świętemu, ale musi być decyzja, musi być pragnienie.
Niesamowite, no.
Jeżeli nie ma decyzji, nie ma pragnienia, to praca się nie wykona sama, nie?
Czyli co, zmiana zaczyna się od decyzji?
Tak. To już mówiliśmy. I wiesz, i teraz wróćmy do tej komunikacji, żeby znowu nie gubić wątku.
Tak, bo ja...
I zacząłem rozmawiać z tymi moimi kucharzami, paniami, wiesz, pomocami kuchennymi, różnymi ludźmi, wiesz, z pakowni, dziewczynami. Teraz sporo nawet z Ukrainy mamy dziewczyn i tak dalej. No takie czasy bardzo fajne, zaangażowane, super dziewczyny. I zacząłem z nimi po prostu rozmawiać. Zacząłem wsłuchiwać się w to, co mają do powiedzenia. Okazało się, że niektóre osoby potrafiły do mnie przyjść z jakimiś prywatnymi problemami. Ktoś by mógł powiedzieć, stary, no biznes duży, ty zaczynasz skalować, a ty zaczynasz słuchać problemów podrzędnej, że ona tam coś ma, jakiś problem w banku. No, niby tak, niby nie. No ja zaryzykowałem, podjąłem rękawice, udało się pomóc nawet takiej osobie, akurat właśnie to były jakieś problemy bankowe z jakimiś kredytami kilkoma, które udało nam się skonsolidować, negocjować jakąś niższą ratę w banku i tak dalej. I to było nieosiągalne dla niej. A dla mnie to było, wiesz, to była jedna rozmowa z kierownikiem banku, jako jej taki przedstawiciel, nie? Ona mnie przyszła ze mną, po prostu powiedziała, dała pełnomocnictwo, że ja mogę ją reprezentować. Porozmawialiśmy, okazało się, że banki też chcą rozmawiać. No, jeżeli jest perspektywa niespłacania kredytów albo spłacania, to wolą pójść tak, i się dogadać na ugodę.
Mam przyjąć kasę.
Trzeba po prostu rozmawiać. Są takie drobne rzeczy, które później naprawdę, wiesz, pracownicy doceniają. I zacząłem wsłuchiwać. Zapraszałem na kawę. Też były takie, wiesz, jak przychodzi pracownik do szefa, no to co? Boi się, że coś jest nie halo.
No.
Nie? A ja kawkę z ekspresu, proszę, proszę się napić.
Proszę,
Ten. Pierwsze 5
Rozgrywa mnie, szefu, no.
rozgrywam. Pierwsze 5 minut to zawsze jest sztywne, nie? Co słychać, jak ten, no, wiesz, tak zwany small talk, który nie przynosi nic, nie? Jest totalne zażenowanie, wisi chmura w powietrzu.
Do momentu, gdzie w jakiś sposób ta garda nie zostaje opuszczona. Gdy zaczynamy się, wiesz, wgłębiać, ja coś powiem od siebie, ta osoba coś opowie. Po prostu zaczynamy się poznawać. Mimo to, że się znamy, dzień dobry, dzień dobry, szefie, ten, ale nie znaliśmy się na takiej stopie relacyjnej, nie? Tylko służbowej. I to naprawdę bardzo otwierało ludzi, nie? Którzy zaczęli opowiadać, jak się czują w firmie, co im się podoba, co im się nie podoba, z kim mają konflikt, a dlaczego mają konflikt. Ludzie są tak niesamowicie otwarci, jak zdejmiesz tą gardę taką behawioralną, żeby zacząć do niego docierać i zaczniesz go słuchać. Bo pracownik nigdy nie, wiesz, on przychodzi z założenia, że szef chce coś powiedzieć. No bo szef jest mądrzejszy, szef prowadzi firmę, szef chce coś powiedzieć.
To on. No i dobra. Jestem ciekaw, co to ci dało, co to spowodowało w twojej firmie w ogóle. Zacząłeś gadać z tymi ludźmi, poznawać ich, słuchać.
Wiesz co?
Widziałeś jakąś zmianę, to gdzieś, że zaczęli być bardziej, przepraszam, jeszcze zmotywowani, oddani, zaangażowani w pracę, robili 120% normy.
Tak, widziałem zmianę i chcę... No mów, mów.
Tak biznesowo.
No to już ci mówię, wiesz, nie powiem tu jakichś cudów, że jedna, dwie rozmowy z pracownikiem zmienia wszystko, bo tak nie jest, nie? Żeby wyrobić w kimś nawyki, to to jest proces bardzo, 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 bardzo długotrwały. To nie jest powiedzenie dwa razy komuś coś zrób i on to będzie robił.
Mhm.
Więc zmiana takiej, wiesz, takiego sposobu myślenia ich jako pracowników w firmie, to jest bardzo długi proces. Dzisiaj kluczowym jest to, żeby wyposażać swoich liderów, którzy zarządzają odpowiednimi grupami ludzi, tak, żeby to oni nieśli ten wpływ i to oni wyrabiali w nich nawyki. Dlaczego? Bo oni są z nimi cały czas. Nie? Taki lider na przykład na pakowni jest ze swoim zespołem i oni tam pracują razem po 8, po 9, po 10 godzin codziennie.
Czaję, no.
I jeżeli ten lider będzie nieść wpływ na te osoby, to one w pewnym momencie będą zmieniały swoje nawyki. Więc to nie jest możliwe, żebym ja sam teraz wpłynął na, wiesz, na 50 pracowników, który każdy pracuje w innym dziale, na różne godziny, rozumiesz, kierowcy w terenie i tak dalej, i tak dalej, żebym ja sam niósł wpływ na tych ludzi i żeby oni się zmienili nagle. To też nie jest tak. Ale zauważyłem, że ta atmosfera bardzo znacząco się poprawiła. Że jak schodzę dzisiaj do kuchni, to naprawdę już od długiego czasu nie słyszałem, że był jakiś konflikt. Jeżeli ten konflikt powstaje, bo jesteśmy ludźmi, to on jest gaszony w zarodku. Lider, szef kuchni potrafi sobie z tym szybko poradzić, ludzie sami ze sobą sobie potrafią to poradzić. Gdzie jeszcze kilka lat temu były takie sytuacje, że te konflikty przychodziły do mnie.
Sam byś tam wpadł. Co jest?
Może nie tak, ale chodzi o to, że oni po prostu przychodzili, bo nie potrafili sobie poradzić z konfliktem i on się zaogniał i musieli przyjść i powiedzieć: szefie, On jest taki, siaki, owaki, ja nie daję, ja nie będę z nim pracować.
Pół żartem, pół serio, ale no.
A druga osoba przychodzi i mówi to samo. I to ja mam być takim, wiesz, rozstrzygającym konflikt. Nie wiedząc, co się tam w ogóle dzieje, nie?
Szef wszystkich szefów, no.
Więc to nie było komfortowe. Dzisiaj to się zmieniło, więc widzę duże zmiany, ale nie chcę też mówić, że jest idealnie, że nie ma już żadnych konfliktów, że w ogóle wszyscy się kochamy, dbamy o siebie i wiesz, i każdy rozumie tą firmę i dba o tą firmę tak samo jak ja. No bo tak nie jest. Zawsze ta perspektywa pracownika będzie lekko inna niż przedsiębiorcy i no nie dajmy się tutaj czarować, że jest inaczej. Ale widzę olbrzymią zmianę. Widzę olbrzymią zmianę w tym, jak funkcjonuje dzisiaj moja firma, a jak funkcjonowała kilka lat temu. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.